Siemanko wszystkim. W trasie jestem od przedwczoraj i tak sobie jeździłem Kraków, okolice Krakowa, później Zakopane. W Zakopanem troszeczkę sobie tam pozwiedzałem, bo zostało mi czasu na wieczór po rozładunku. Rozładunek miałem coś koło godziny 16. Byłem na Wielkiej Krokwi. Zawsze tam chciałem być, tyle że się spóźniłem, bo w niedzielę były skoki narciarskie. Ale byłem, zobaczyłem, porobiłem zdjęcia, kupiłem sobie pamiątki. No i tak jakoś później zaczęło już się robić ciemno. To nie miałem jak, żeby porobić jakoś więcej zdjęć, czy tam jakiś nagrać coś, film jakiś. No i pozwiedzałem sobie tak wczoraj te Zakopane troszeczkę. Później ruszyłem w stronę Dębicy, w stronę tam Rzeszowa. Dzisiaj załadowałem się około godziny 9. Po 9 załadowałem 10 kartonów jakiś. 10 kartonów załadowałem jakiejś elektroniki do Włoch. Teraz jadę sobie w stronę Żywca. W Żywcu mam załadunek. Nie wiem jeszcze czego, ale też coś do Włoch. Także lecę sobie A4. Pogoda jest taka nie za bardzo do jazdy, bo wieje strasznie. Jest wiatr, także ja mam normę tutaj na tym busie w spalaniu, to też nie mogę sobie tam poszaleć, także nawigacja mi tu pokazuje jakieś 2 godziny, że za 2 godziny będę. Załaduję się i zobaczymy co dalej. Może będę miał jeszcze jakiś załadunek, a może być tak, że będę już zjeżdżał do firmy, zjadę sobie do domu i dopiero gdzieś jutro, pojutrze będę miał następny wyjazd. No i tutaj tak sobie właśnie deszcz pada, no mówię, pogoda nie za bardzo. Ja na szczęście tyle, że jestem właśnie wyspany, bo sobie pospałem jakieś, nie wiem, chyba 7 godzin. Także można pracować, można jeździć, można sobie zwiedzać Polskę. No. Dobra, to na razie.